Czas ponownie spróbować uzyskać jakiegoś fajnego bohatera. Wczoraj przy 34 losowaniach, no porażka, nie było żadnego pięciogwiazdkowego. To lecimy. To może ty kliknij najpierw tu raz, proszę. Cóż, tego można było się spodziewać. No i teraz mamy tak, lecimy 10 losowań tutaj. No i mamy wynik podobny tak jak wczoraj. No i teraz zostało nam pewnie jeszcze na dwa losowania kryształki, więc proszę. Klikniesz? Jeszcze raz. No i to by było na tyle. Nie ma ani bohatera miesiąca, ani żadnego pięciogwiazdkowego. Jedynym wygranym jest tutaj właściciel gry, który zarobił parę kolejnych złociszy. No nic, w tym roku w maju z Atlantydą już daję sobie spokój. Wykorzystam żetony, które mam w losowaniu Valhalli. Będę próbował jeszcze uzyskać tego bohatera miesiąca za pomocą zwykłych tokenów. Właśnie, zobaczmy, jaki teraz mam kolor. O, niebieski. Tylko że ja mogę losować tylko w tym miejscu. No ale to próbujemy, bo to nie ma znaczenia w którym momencie, prawda? Skorzystam z tego.
No, sobie zostawić całą kartę.
Chociaż właśnie, jest taka opcja, że jeżeli się pojawi Valhalla i tam uzyskam bohatera miesiąca, to faktycznie te żetony teraz zostawimy. No nic, to tyle. Będę wdzięczny chociaż za lajki na pociechę. Trzymajcie się.